W małej, urokliwej wiosce nad rzeką, wśród zielonych łąk, mieszkał młody mężczyzna o brązowych włosach i ciemnych oczach. Miał na sobie prostą, lnianą tunikę, a jego wysoka postura sprawiała, że wyróżniał się pośród innych. Nazywał się Jakub, był skromnym rolnikiem, lecz w sercu nosił pragnienie, by zrozumieć głęboki sens życia. Pewnego dnia podczas pracy na polu Jakub spotkał swoją sąsiadkę Marię, drobną, urokliwą dziewczynę z jasnymi włosami, które opadały na ramiona. Uśmiechnęła się do niego, a ich spojrzenia spotkały się w chwili, kiedy wydawało się, że czas się zatrzymał. Maria była znana w wiosce z dobroci i współczucia. Często pomagała innym i opiekowała się chorymi. Ich rozmowa dotyczyła trudności życia codziennego, ale szybko przeszła na głębsze tematy związane z wiarą. Jakub opowiedział o swoich wątpliwościach dotyczących Boga. Często zastanawiam się, dlaczego zło istnieje w tym świecie, wyznał. Maria odpowiedziała spokojnie. Nie zawsze rozumiemy Boże plany, ale każdy z nas może być częścią Jego miłości i dobra, zwłaszcza wtedy, gdy pomagamy innym. Słowa Marii zasiały w Jakubie ziarno nadziei. Mówiła o wartościach, o miłosierdziu i o sile wspólnoty. Poprzez codzienne dobre uczynki możemy zmieniać świat na lepsze, dodała, a Jakub poczuł, jak jego serce przepełnia radość. Wzajemne wsparcie w trudnych chwilach stało się dla nich fundamentem. W miarę upływu dni Jakub zrozumiał, że radość można odnaleźć nie tylko w osobistych sukcesach, ale przede wszystkim w bezinteresownej miłości do innych. Stworzył małą grupę, w której razem z Marią dzielili się umiejętnościami, pomagali potrzebującym i inspirowali się nawzajem. Z czasem ich historia dotarła do wszystkich mieszkańców wioski. Wyjątkowa więź przyjaciół stała się inspiracją dla innych. Ludzie zaczęli działać wspólnie na rzecz dobra, łącząc swoje talenty i wspierając się nawzajem. Jakub i Maria nauczyli społeczność, że prawdziwe życie zaczyna się w chwili, gdy zaczynamy dbać o drugiego człowieka, odnajdując sens w miłości, współczuciu i pracy dla innych.